Siema, z tej strony Jeremi. Dzisiaj sobie zagramy Flappy trzy D. trzy D, jak ktoś woli. Mój rekord to dwa na razie. Bo tu trudno przelecieć takie coś. No właśnie, widzicie, mam właśnie dwadzieścia F P S-ów. A więc... Kurna jeden! Walony ten wynik, kurna zero. Jest, przeleciałem. Dwa! Jest! Tak więc link do gry będzie w opisie, jak, jak prawie zawsze. No i to jest Flappy Bird, tylko że trzy D. Tak, czyli my jesteśmy tym ptakiem. Zobaczcie, tutaj jest nawet nasz cień, ale my samego siebie nie możemy niestety zobaczyć. To jest wielkim minusem. Może, może tu jest takie sekretne przejście? No tak więc o co chodzi w tej grze? No wiadomo, że trzeba przejść tej rury, tak jak w, w normalnej wersji. Jest. Nie! Dobra, dwa jest. Dwa to mój rekord. Kurna, to tak trzeba przejść, że trzeba od dołu tej rury trzeba. Patrzcie. Kurna, nie wolno tutaj tak za bardzo podlatywać tutaj z tym. No właśnie, to trzeba być niżej. Po pierwsze. Jest. Jak to się walnąłem? Możemy chodzić jeszcze tym takim o szkoda. Jak się walnąłem, no. Dobra. Sorry, że tak mało mówię. Ale próbuję się właśnie skupić na grze, bo jest bardzo ciężka dla mnie. Chyba nawet trudniejsza od Flappy Birda, bo z normalnym widzimy tego ptaka, ale my teraz nim jesteśmy, więc co mógłby czuć ten ptak? No oczywiście bez skojarzeń. Teraz wiem, jaki ból. Nieszczęsny ból czuje ten ptak, niestety. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Jest! Jest! Dobrze, idziemy dalej. Kurwa. Teraz jestem w środku rury. Mm.
Dobra, jeszcze raz próbujemy. Czemu się cały czas walę o to górne? Nie wiem. Dobra, dwa. Ale nasz rekord to jest E, czwóreczka. Raz. Dwa. No Boże. Boże, może dostaniemy medal, jeżeli będziemy mieli dziesięć. Dobra. Mój rekord na telefonie to było sto czterdzieści dwa. No, tak więc bardzo dużo, ale w trzy D to jest mi o wiele trudniej, bo sobie wyobrazić nie mogę. Tego dwa. Trzy. Kurna! Cztery było! Mogło być pięć. A zobaczymy, co jest dalej. Jest tylko te rury dalej. To naprawdę... Dobra. Jeszcze raz. Ten film ma być pięciu do dziesięciu minutowy. Nie patrzę na czas. No, dobra, to, to będzie nasza epicka ostatnia próba. Serio? Nie, tak nie może skończyć. Przy, przynajmniej przelecieć tą linię. Muszę się prze, przelecieć. Nie! Dobra, to na tym musimy skończyć ten głupi odcinek z tej dziwnej... Nie jest to dziwne, ale... No jest to w trzy D Flappy Bird. To już wiem, jaki ból czuję, że musimy mu rozkazywać jak najlepiej. Więc ja jestem Jeremi. Proszę, ten, jeżeli ten filmik Ci się spodobał, możesz dać łapkę w górę. Jeżeli mnie nie subskrybujesz, to subskrybuj. Możesz zawsze mi zadawać pytania na Asku. Ask być może będzie w opisie. Więc cześć.